Polityko TV jest w Salonikach, gdzie odbyło się właśnie spotkanie konserwatystów europejskich, wschodnioeuropejskich, co jest istotne. I naszym gościem jest pan George? George?
George Simion.
George.
Da.
Okej, George Simon, czyli kandydat na prezydenta rumuńskiego, który ma duże szanse, żeby wygrać te wybory. Spytałem was o pytania do naszego gościa i to są te pytania. I have some questions directly from Poland, from last hour for you.
Mam kilka pytań prosto z Polski z ostatniej godziny.
Okay, I've read you.
Świetnie.
Romanian elections were rigged.
Czytałem, że wybory w Rumunii zostały zmanipulowane. A co jeśli kolejne będą podobne?
What if the next ones ends similar like this last?
They will try to fraud, they will try to steal the ballots, but they cannot cancel them because this means we will lose all the American support.
Spróbują sfałszować, spróbują ukraść głosy, ale nie mogą ich unieważnić, bo to oznaczałoby utratę całego amerykańskiego wsparcia.
This is why I'm quite confident having the people, the voice of the people, and being first in all polls, that we will prevail, that we will win, and we will return to democracy and freedom.
Dlatego jestem całkiem pewny, mając głos ludu i prowadząc we wszystkich sondażach, że zwyciężymy i przywrócimy demokrację oraz wolność. To, co zrobili z wyborami, jest niewiarygodne.
It's incredible what they did with annulling the elections.
To tworzy precedens.
It sets a precedent. We were a testing ground, and you can expect what you saw in Romania, in France, also happening in Poland at your election.
Testowaliśmy to i możecie się spodziewać, że to, co wydarzyło się w Rumunii i Francji, może się również wydarzyć w Polsce.
Yeah.
Quite honest, I'm more worried about the elections in Poland because they are very important for us.
Szczerze mówiąc, bardziej martwię się o wybory w Polsce, ponieważ są dla nas bardzo ważne. Jesteście naszym strategicznym partnerem, bardziej niż Rumunia.
You are our strategic partner than in the elections in Romania.
You look at the Polish government and this what he do.
Patrzysz na polski rząd i to, co robi.
It's incredible what Donald Tusk is doing, instrumentalizing the judicial system.
To niesamowite, co robi Donald Tusk. Wykorzystuje system sądownictwa jako narzędzie polityczne.
Now nobody talks about the rule of law any longer. They are closing TV stations, they are imposing censorship.
Nikt już nie mówi o praworządności. Zamykają stacje telewizyjne, wprowadzają cenzurę. To nie wygląda jak demokracja.
This is not how a democracy looks like. And I'm sure that the Polish people are smart and they will kick out the Tusk government.
I jestem pewien, że Polacy są mądrzy i pozbędą się rządu Tuska.
Okay, next question. Today you spoke about American friends.
Dziś mówiłeś o amerykańskich przyjaciołach.
Mr. Georgescu was presented as an anti-American politician.
Pan George był przedstawiany jako antyamerykański polityk.
How should we understand your words about the friends from America?
Jak rozumieć twoje słowa o przyjaciołach z Ameryki?
We have very good relations with the Trump administration. We are the natural ally of the Republican Party in the United States.
Mamy bardzo dobre relacje z administracją Trumpa. Jesteśmy naturalnym sojusznikiem Partii Republikańskiej w USA.
We participated in lots of conferences and events with them. I'm the president of AUR Party.
Uczestniczyliśmy w wielu konferencjach i wydarzeniach z nimi. Jestem prezesem partii AUR.
My first visit after we entered the parliament was in Poland.
Moja pierwsza wizyta po wejściu do parlamentu była w Polsce.
So my plan is to concentrate on the Free Seas Initiative, on the interbellic plan of Marshal Piłsudski, and being part of the free world, because we were occupied by the Russians, by the Soviets.
Moją misją jest skoncentrować się na inicjatywie Trójmorza, planie Marshalla i byciu częścią wolnego świata, bo byliśmy okupowani przez Rosjan, Sowietów.
We have this experience.
Mamy to doświadczenie, nie chcemy go przeżywać ponownie.
We don't want to relive it.
No, okay. Next question.
You talk a lot about Poland and Portugal. The government in Poland is in the hearts of pro-Germans and pro-United Union.
Dużo mówisz o Polsce i Portugalii. Rząd w Polsce jest postrzegany jako proniemiecki i prounijny.
How do you assess Poland's current position in Eastern Europe now?
Jak oceniasz obecną pozycję Polski w Europie Wschodniej?
What is the position of Poland, Polish government?
Well, I talked about Poland and Portuguese elections because they are in the same day.
Mówiłem o wyborach w Polsce
On the 18th
Okay.
i Portugalii, bo są tego samego dnia, 18 maja.
of May, we will have elections. Now, as we were and the puppets of France and Germany for
Przez ostatnie 20 lat byliśmy marionetkami
Puppets.
last 20 years, you are the puppets of Germany.
Francji i Niemiec. Polska była marionetką Niemiec. Wszyscy to widzą. To jasne, że Donald Tusk nie jest panem siebie.
Everybody can see it. It's clear that Donald Tusk is not his own master.
Okay. You wanna talk with him when you've...
Oczywiście będziemy rozmawiać z nim instytucjonalnie, jeśli wygra wybory, ale nikt nie szanuje marionetek.
It's a puppet.
Okay, thank you. Next question.
Kolejne pytanie.
Magyar
Węgry z jednej strony są przeciwko Ukrainie i stają się liderem konserwatywnej Europy, z drugiej strony Orban otwarcie mówi o odtworzeniu granic Wielkich Węgier.
on the one hand is anti-UA and emerging as a leader of the conservative Eastern Europe.
To duży problem dla Rumunii, prawda?
At the same time, Mr. Orban does not hide the fact that he wants to recreate the borders of Greater Hungary. It's a big problem for Romania, I think.
Of course, but I think we live in the 21st century. We cannot talk about changing borders only if we are savages like Russians.
Oczywiście, ale żyjemy w XXI wieku. Nie możemy mówić o zmianie granic, chyba że jesteśmy dzikusami jak Rosjanie.
Really? Orban talked about a lot
Orban dużo o tym mówi.
I don't know. There are.
about the Hungarians in Ukraine.
Of course, it's good to talk about the rights of minorities because in Romania we are a model.
Oczywiście dobrze jest mówić o prawach mniejszości, bo w Rumunii jesteśmy wzorem.
We respect the rights of Hungarian minorities and of Ukrainian, Serbian, and other nationalities.
Szanujemy prawa mniejszości węgierskiej, ukraińskiej, serbskiej i innych.
Every minority has a place in the Romanian parliament.
Każda mniejszość ma przedstawicieli w parlamencie.
Mm.
Wszyscy powinni mieć szkoły, kościoły.
So I think we should respect all other nations and minorities to have schools and churches.
W Ukrainie tak nie jest.
This doesn't happen in Ukraine, for example.
Mm.
So I agree with some stances of Viktor Orban.
Z niektórymi poglądami Orbana się zgadzam, ale zmiana granic to dla mnie czerwona linia.
Of course, changing borders is a red line for me, and I do not know, and I studied history, I do not know in all the history Great Hungary to exist as a state.
Studiowałem historię i nie znam przypadku, by te Wielkie Węgry istniały jako państwo.
Okay, thanks. Conservative hard line approach to national issues is subtopic.
Twarde podejście do spraw narodowych. Jak połączyć sprzeczne interesy krajów Europy Wschodniej, jak Węgry, Serbia, Grecja, Ukraina?
How to combine the conflicting interests of the Eastern Europe countries? We talk about Hungary and Serbia, Greece, Ukraine.
Czy nie otwieramy puszki Pandory?
Are we not opening Pandora's box?
If we do not change about If we do not talk about changing borders, no, I think we should work together, like I told you, like the plan of Piłsudski in interbellic period, the Intermarium.
Jeśli nie mówimy o zmianie granic, nie, powinniśmy współpracować. Jak mówiłem, plan Piłsudskiego z okresu międzywojennego, Intermarium, nadal jest możliwy. 100 lat później to nadal aktualne.
Yeah.
I think this is our only chance.
Intermarium is still possible in
Czy Międzymorze jest nadal możliwe?
It's still possible because
Czy to nadal możliwe 100 lat po Piłsudskim?
100 years after the Piłsudski?
Marshal Piłsudski was a visionary and a
No?
Marszałek
leader.
Okay.
Piłsudski był wizjonerem. Tak, dobry przywódca.
We are between Germany and Russia, two big threats for us. So we must ally our positions, and I will be, as the next president of Romania, a unifier, and I will be a person of dialogue with our neighbors in order to unite our efforts and protect our countries, in
Jesteśmy między Niemcami a Rosją, dwoma wielkimi zagrożeniami. Musimy zjednoczyć nasze pozycje. Jako przyszły prezydent Rumunii będę jednoczycielem i człowiekiem dialogu, by chronić nasze kraje i nie dopuścić do tragedii sprzed 100 lat.
Okay.
order for tragedies that happened in the past 100 years ago not to happen ever again.
In Poland you are now due to visit of football fans from Romania. It's true? You going to Poland for the
Jeździłeś do Polski tylko z powodu wizyt kibiców z Rumunii?
look on the football players?
No, actually, in the Romanian
No. Some people talk about you for
media, I was smeared like a leader of the
W Rumunii media oczerniały mnie jako lidera chuliganów.
hooligans, ultras, yeah.
ultras, the ultras and the hooligans. I went to national team matches as a patriot.
Okay, okay,
Chodziłem na mecze reprezentacji jako patriota.
I admire the Polish.
Podziwiam Polaków i scenę patriotyczną.
I admire the Polish scene of patriots.
Byłem na meczu Rumunia-Polska w Lublinie.
Participating, I was in a game, a football game, Romania-Poland, in Lublin, I think.
okay.
And I participated then in Warsaw at the National Day March on 11 November, 100 years of independent Poland.
Uczestniczyłem też w Marszu Niepodległości 11 listopada, setną rocznicę niepodległości Polski.
Yeah.
And I saw incredible scenes. You really love and respect your country.
Yeah.
When I returned home,
Widziałem niesamowite sceny. Kochacie i szanujecie swój kraj.
I was reading like in Romanian CNN and other liberal media outlets, 600,000 neo-Nazis
Po powrocie do domu przeczytałem w rumuńskich mediach liberalnych, że 600 tysięcy neonazistów i ultrasów było na ulicach.
Okay. <laughs> Hooligans and ultras.
were, <laughs> yes, were on the streets.
<laughs> And you,
And I saw normal people with babies. I think it's a normality to
A ja widziałem
yeah.
love your country.
normalnych ludzi z dziećmi. To normalne, że kocha się swój kraj.
This is why I respect and visit quite a lot Poland.
Dlatego odwiedzam Polskę.
I have been 20 times to Poznan, to Częstochowa, to Łódź, to Cracovia. Cracovia is really great. Krakow is really great.
Yeah.
So this impresses me.
Byłem 20 razy w Nysie, Częstochowie, Łodzi, Gdyni.
And you have quite people who have hobbies.
Podziwiam ludzi, którzy mają pasję. Muzyka, hip-hop, rock, piłka nożna, ludzie, którzy mówią, co myślą.
Music, alternative music, hip-hop, rock, football supporters, and people that speak their mind. This is the attitude I was looking when I was a child and looking towards the West.
Tego właśnie szukałem, patrząc na Zachód jako dziecko.
Now the West have some problems and they are imposing censorship.
A teraz Zachód ma problemy.
They are trying to limit the free speech.
Narzuca cenzurę, ogranicza wolność słowa.
Yeah.
And it's our duty in Eastern Europe to fight for our identity, for Christianity, for our nations, and for common sense.
Naszym obowiązkiem w Europie Wschodniej jest walczyć o naszą tożsamość, chrześcijaństwo, narody i zdrowy rozsądek.
Okay, understand. You are now from close contacts with Mr.
Masz bliskie kontakty z Winnickim i Bosakiem z Konfederacji?
Winnicki and Bosak from Confederation in Poland. Is true?
They are good people.
To dobrzy ludzie. Poznałem ich na międzynarodowych konferencjach.
Yes, I met them making these international conferences.
Można powiedzieć, że to moi przyjaciele, młodzi liderzy przyszłości.
I could say they are my friends, young leaders for the future, as well as Patryk Jaki, Janusz Kowalski, and many other young people.
Podobnie jak Patryk Jaki, Janusz Kowalski. Macie przyszłość z tymi ludźmi u władzy.
You have a future with these people ruling in the future Poland.
Today you seen to be closer to the PiS, Prawo Sprawiedliwość, Mr. Kaczyński than the Winnicki and Bosak.
Wydajesz się bliższy PiSowi, Kaczyńskiemu niż Winnickiemu i Bosakowi?
Is true or
Of course, we are in the same political party. Mr. Morawiecki is my boss because,
Oczywiście, jesteśmy w tej
your boss, really?
yes,
In Europarlament, yeah?
samej partii europejskiej.
in a
Morawiecki to mój
No.
European
szef w Europarlamencie.
Party
party, he is
Jest prezydentem naszej
of...
the president, I'm the vice president.
partii, ja wiceprezydentem.
It's a good boss?
Dobry szef, bardzo inteligentny.
He is very intelligent.
Okay.
He visited Bucharest and Cluj, and
Odwiedził Bukareszt i Kluż i zrobił wiele dla infrastruktury.
he did wonders with Eastern European country, on highways, bringing back Polish people.
Rzadko spotyka się polityków, którzy mają konkretne rezultaty, a on je ma.
You rarely have politicians that have results. He had results, and this is why I respect him. And the second reason is that he keeps his word and he's a partner. He came to Romania to talk about how you can become
Poza tym dotrzymuje słowa. Przyjechał do Rumunii, by mówić o suwerenności, niezależności i rozwoju gospodarczym.
more independent, more sovereign, and how you can grow from the economic point of view. There's a big difference between the Law and Justice government and the Tusk government. There's a big difference between how Poland developed, starting at about the same conditions as Romania, and you grew a lot with these economical measures Mateusz Morawiecki had.
Jest duża różnica między rządem PiS a rządem Tuska. Polska i Rumunia miały podobny start. A wy rozwinęliście się gospodarczo dzięki działaniom Mateusza Morawieckiego.
If we talk about the Morawiecki, how you find the politics of European countries about the COVID-19?
Jak oceniasz politykę europejskich krajów w sprawie COVID-19?
Incredibly bad.
Niewiarygodnie złą.
It's now proven that wearing the masks and the restrictions to stay in home was useless and destroyed our economies.
Teraz wiemy, że noszenie maseczek i zakazy wychodzenia z domu były bezużyteczne i zniszczyły nasze gospodarki.
And we have now the consequences.
What Dr. Fauci and OMS did was incredibly bad for our economies and for our societies.
To, co zrobił dr Fauci, było bardzo szkodliwe dla naszych gospodarek i społeczeństw.
Trying to rule the countries through fear and through a social experiment.
Rządy rządziły strachem, przeprowadzały eksperyment społeczny.
Yeah. End of the Ukraine war.
Kiedy zakończy się wojna na Ukrainie?
When?
Za tygodnie, miesiące?
It's a weeks, it's a months, it's a years, decades.
We pray
Mam nadzieję, że prezydent Trump zdoła wynegocjować zawieszenie broni.
and hope that President Trump will manage to have ceasefire. It will be an ugly peace process.
To będzie brzydki proces pokojowy.
We lost territories in Ribbentrop-Molotov Pact.
Yeah.
Nobody could dare to ask for Ukraine to give up territories.
Straciliśmy terytoria w przeszłości. Nikt nie odważyłby się żądać, by Ukraina oddała swoje.
We have to find a solution for stable peace.
Musimy znaleźć rozwiązanie dla stabilnego pokoju.
Russia lives out of chaos, out of creating fear.
Rosja żywi się chaosem i strachem.
Hopefully they will find a peace solution for the last 30, 50 years, and
Mam nadzieję, że znajdziemy rozwiązanie na kolejne 30 do 50 lat z nowymi gwarancjami bezpieczeństwa.
it should come with new security guarantees, because countries like Romania, Poland and the Baltic states must be assured that this will not happen again in the future.
Kraje takie jak Rumunia, Polska i państwa bałtyckie muszą mieć pewność, że to się nie powtórzy.
Okay. Thank you very much.
Thank you. Congratulations.